Komisja Edukacji Narodowej. Komisja Edukacji Narodowej utworzona została na Sejmie Rozbiorowym w 1773 roku. Był to naczelny, ogólnopaństwowy urząd oświecenia publicznego i wychowania, pierwszy tego typu w Europie. Na potrzeby komisji przekazano majątek skasowanego zakonu jezuitów. Komisja zreformowała akademię, założyła seminaria nauczycielskie i szereg szkół niższych. Powołała Towarzystwo do Księg Elementarnych, które opracowało podręczniki zgodnie z nowym, postępowym programem i przygotowało program nauk. Na czele Towarzystwa do Ksiąg Elementarnych stał Ignacy Potocki, a szczególnie w nim zasługi położyli Grzegorz Piramowicz i Hugo Kołłątaj. Spośród innych uczonych i przedstawicieli oświecenia, będących działaczami Komisji Edukacji Narodowej, wymienić należy Adama Kazimierza Czartoryskiego, Joachima Chreptowicza oraz króla Stanisława Augusta. Komisja Edukacji Narodowej istniała do 1794 roku.